Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. piętnastego stycznia. Wewnętrzne zasoby. Z niewieloma wyjątkami nasi członkowie stwierdzają, że zaczerpnęli z wewnętrznych zasobów, których istnienia nawet nie podejrzewali i które obecnie identyfikują ze swoim własnym pojęciem siły większej od nich samych. Anonimowi Alkoholicy, strona sto osiemdziesiąt siedem. Od moich pierwszych dni w A A, gdy zmagałem się o swoją trzeźwość, znajdowałem nadzieję w powyższych słowach wypowiedzianych przez założycieli naszej wspólnoty. Często zastanawiałem się nad sformułowaniem zaczerpnęli z wewnętrznych zasobów, których istnienia nawet nie podejrzewali. Jakże mam, pytałem sam siebie, znaleźć w sobie siłę, skoro jestem taki bezsilny? Zgodnie z obietnicą założycieli wspólnoty, zrozumiałem to w swoim czasie i znalazłem ją. Zawsze przecież miałem wybór pomiędzy dobrem i złem, bezinteresowną miłością i egoistyczną interesownością, pogodą ducha i lękiem. Siła wyższa niż ja sam to pierwotny i niezwykły dar, którego nie umiałem rozpoznać, dopóki nie osiągnąłem trzeźwości przez codzienne wprowadzanie w życie dwunastu kroków A A. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Pierwsze dni nowego roku to szczególny czas na podjęcie postanowień. Jeżeli jeszcze nie znalazłeś, nie znalazłaś w sobie siły i odwagi na najważniejszą zmianę w swoim dotychczasowym życiu, czyli radykalne zerwanie z piciem alkoholu, a także przyznaniem się do bezsilności, to tu i teraz może być początkiem zrozumienia tego, czym są twoje wewnętrzne zasoby.
Pytanie. Jakże mam znaleźć w sobie siłę, skoro jestem taki bezsilny? I odpowiedź. Masz siłę wstać? Masz siłę spojrzeć w lustro i przyznać się sobie samemu: tak, jestem alkoholikiem. Masz jeszcze kogoś, z kim możesz porozmawiać? Czy ta osoba będzie chciała ciebie wysłuchać? To może być duchowny. Jeżeli najbliżsi już nie chcą, nie wierzą, nie mają siły. Masz siłę wstać, masz siłę wykonać taki czyn, pokonać swoje zniewolenie. Szukaj osoby, z którą możesz porozmawiać. Jeżeli chcesz, mogę podać ci swój numer. Zakładam jednak, że masz kogoś blisko siebie, ale jeżeli nie, potrzebujesz wykonać telefon do przyjaciela. Tu i teraz może być początkiem otwarcia się na zmianę. Podnieś swój ciężar ten jeden raz. Zacznij swoją opowieść od słów: jestem alkoholikiem, alkoholiczką i potrzebuję pomocy. Spotkanie z drugim człowiekiem, rozmowa tu i teraz to początek otwarcia wewnętrznych zasobów sił, o których jeszcze nie masz pojęcia. Wszystko w swoim czasie. Od nieplanowanej rozmowy o swoim alkoholizmie Bill i doktor Bob rozpoczęli swoje trzeźwienie i później stworzenie podstaw światowej organizacji Anonimowi Alkoholicy. Siadając do puzli, zaczynam od budowy ramki, w której niczego jeszcze nie widzę. Ale ramka określa już mój obszar, nadaje kształt i mówi mi, czego mogę się spodziewać. Właśnie przeczytałem taki wpis. Ze mnie nic nie będzie. Co najważniejsze, każdy z nas mówił to samo. Każdy, kto mówi teraz: mam za sobą rok niepicia, mam za sobą trzy miesiące, mam za sobą piętnaście lat trzeźwego życia. Każdy kiedyś był przekonany, że z niego nic nie będzie. Wewnętrzne zasoby. Początek to świadomość, mądrość. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości.
Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.